Wzmianka w Daily Pater.
Prenumerujesz codzienną broszurę reklamową programu Pata Sajdzaka?
Nie głupolciu, ja ją piszę. Oglądam koło od osiemdziesięciu sześciu godzin i szykuję się na casting. Chcesz pożyczyć kilka kaset? Mam wszystkie odcinki. A to jest składanka. Lubię składanki. O, czas stanąć w kolejce. Och, Pat, nie mogę doczekać się spotkania. Rany, ale co pisz?
Kot czerwony! Musimy sprzątnąć, zanim dotrze tu mamusia.
Jasne, pomogę ci.
Skasuję historię Google'a i Binga lepiej też, i Jeevesa, bo pytałem o ejakulację. Wiesz co? Walić to!
Skoro twoja mamusia żyje, to czyje prochy są w urnie?
Byłej dziewczyny, która pyskowała, urna robi też za skarbonkę.
Dlaczego rozpowiedziałeś, że twoja mama nie żyje?
Bo to jest pierdolona jędza. Był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Byłem przeciętnym amerykańskim chłopcem.
Synu!
Doznałem samozapłonu siusiaka i musiałem go ugasić.
Myślę, że czas, abyś dowiedział się o ptakach i pszczółkach.
Pogadała z tobą o seksie i co z tego?
O seksie? E, zamknęła mnie w komórce pełnej ptaków i pszczół.
Tak kończą chłopcy, którzy dotykają brudnego ptaszka.
Pozbawiłeś mnie babci tylko dlatego, że jesteś wielkim maminsynkiem? Ach, jakże fantastycznie ona by mnie rozpieszczała. Ktoś tu za to zapłaci!
Żydzi? Dobry Boże, już tu jest! Założę świąteczny sweter, który mi zrobiła.
Jezusie, Mario, Dziewico, Józefie Święty.
Woodrow, skarbeńku.
Cześć, mamusiu.
Och, ale masz urocze gniazdko. Ojoj, kurzuś. U nas też nie ścierałeś kurzu z roślinek, dlatego twój tatuś odszedł.
Przepraszam, jestem złym chłopcem. Daj klapsa, klapsa!
O, nie bądź głupi, Woodrow. Dostajesz tylko pierwszy minusik.
Aha, dziękuję. Zapomnij, że to widziałeś.
Naprawdę bym chciał.
A to nie kto inny, jak mój słodki wnuś niedźwiedziuś.
To ja, babulu!
Rozpieszczę cię na śmierć, dziobasku.
Widzisz, Woody, babcia wcale nie jest jebaną jędzą, jak mówiłeś.
Ha, mój mały komediant. Nie słuchaj go, mamciu. Dobrze, że jesteś.
To świetnie, ponieważ wyrzucili mnie z domu opieki. Współlokatorka oszukiwała w bingo, więc jej przecięłam rurki z tlenem. <laughs> Wprowadzam się tutaj na zawsze.
Słucham?
Hurra! Bierz pokój Woody'ego!
Cudownie!
Zrób Woody'emu taki sweterek z zakazem dotykania ptaszka na każdy dzień tygodnia. Chłopak ma problem.
Dziś casting do koła.
Na naszym stanowisku jest sprzęt gotowy do użycia.
Czy teraz chce pan odgadnąć hasło? Kot w kapeluszu.
To, to, fo, la, po, la, po, u.
Następny. Dobra, proszę zakręcić kołem.
Jebać to!
Następny! Opowiedz nam coś o sobie.
Jestem Koni, a na widok Pata Sajaka pewnie bym się posrała.
Aha.
Dobra robota, Koni.
Dobra, Koni. Pierwsze hasło to fraza.
Chciałabym je odgadnąć. Hasło brzmi przepiórka na gruszy.
Dobry Boże. Niesamowite. Mamy ostatniego uczestnika.
To było imponujące.
Pa, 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 Pat Sajak? O, o.
A to jego pierwszy dzień w przedszkolu.
Chyba wiemy, co i którędy znalazło ujście.
Tego dnia wzywano mnie do niego sześciokrotnie.
Dlatego, że tęsknił za mamusią?
Nie, bo do siedemnastego roku życia karmiłam go piersią, więc odmawiał innego jedzenia.
To ty zmuszałaś mnie. Mówiłaś, że od stałego jedzenia zaraży się polio.
Coś mówiłeś, Woodrow?
E, że mleko mamusi jest mniam mniam.
Cholera! Kim jest ta śliczna, pomarszczona śliweczuszka?
O nie, o nie, nie, nie! Nic z tego, wykluczone!
Mów mi Denzel, damo.
Ojej. Jejku, cóż to za przeuroczy młody człowiek. Jestem Anita Johnson.
I fajnie, pewnie tęsknisz za wielką pałą.
Walisz prosto z mostu, co?
Wiesz, ja ogólnie lubię walić. Zademonstrować?
Dobra, Denzel, wypadł stąd!
O, mój Bobas jest wściekły.
Może potrzebuje się napić ciepłego mleczka mamusi.
Świetny pomysł, Malloy.
O nie, nie, nie! Jadłem duże śniadanie.
Szyją, Woodrow!
Mleko skisło!
To o której powinnam przyjść na nagranie?
Sytuacja jest taka. Ubezpieczyciel ustalił, że najopłacalniej będzie podpalić ten budynek. Nawet ziemia, na której stoi, pozostanie wyjałowiona przez kilka pokoleń. Tak więc, w skrócie, niczego nie nagramy, a na pewno z tobą. Idź sobie.
Nie, nie pójdę! To moje marzenie!
Mamy wariatkę. Odurzyć i wyrzucić. Bankrut.
Mamo, słuchaj, musisz trzymać się z dala od Denzela, są z nim kłopoty. Uwierz mi, on zjada starsze panie na śniadanie.
Och, dobrze o tym wiem, syneczku. Właśnie się teraz tym zajmuję.
Siema, Woody.
Ty, sukinsynu, zabiję cię!
Woody, przestań! Nie wolno ci tak traktować twojego ojca.
On jest moim ojcem?
O, nie słyszałeś? Dziś się pobraliśmy. Jestem twoim tatusiem.
Ej, ej.
Dzień dobry, synu. Mam nadzieję, że wrzaski twojej mamy nie przeszkadzały ci spać.
Nic nie słyszałem.
Serio? Nie słyszałeś nawet klaskania moich jaj o jej wielki, spasiony zad? To musiałeś słyszeć. Klap, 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 klap.
A ja wiem, o co ci chodzi. Mścisz się za to, że zrobiłem z ciebie niewolnika, ale posunąłeś się za daleko, Denzel.
Proszę, mów mi tatusiu.
Powiem ci co innego, że jesteś najlepszym tatusiem na świecie.
Dzień dobry, chłopcy.
Dzień dobry, skarbie. Dziwne, że zdołałaś wstać z łóżka.
O!
Hej, chłopcze, kopsnij się do kuchni tatusiowi po piwko.
Nie będziesz mi rozkazywał.
Woodrow, Denzel jest twoim ojcem i musisz go zawsze słuchać. Zrozumiano?
Ale... Tak, mamusiu.
Haha, ty i ja będziemy się świetnie bawić, synku.
Cześć, Pat.
Gdzie ja jestem? Pomocy! Pomóżcie mi!
Wyluzuj, Pat. Zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi.
Ty, ta zasrana kobieta! Czego chcesz?
O, tak miłe w dotyku, jak myślałam.
Precz ode mnie, stuknięta stalkerko!
<laughs> Nie jestem stukniętą stalkerką. Zapytaj plecopata. O, witaj, Pat. Jestem plecopat.
Słuchaj, nie wiem, czego ode mnie chcesz, ale...
Proszę, przywitaj się, Pat.
E, nie rozumiem. Każesz plecopatowi przywitać się ponownie, czy to ja mam się z nim przywitać?
Nie fikaj, Pacie Sajak! Kocham ciebie i twoją gładką, botoksową skórę, ale mogę ci przetrącić kręgosłupik! Uważaj, ona jest stuknięta.
Ej, co ty robisz? Ja tu oglądam hokej!
Morda, synku!
Cholera, białasy! Kapujecie?
Co w tym takiego śmiesznego?
Morda, synku!
A czegoś takiego się nie spodziewałem.
Nie cierpię tego gówna! Mam cię dosyć, gnoju!
Przestań! Chcesz czy nie? Jesteśmy teraz rodziną. Za karę musicie spędzić dzień jako ojciec i syn.
Ależ...
Ani to, nie chcę tego.
Bez dyskusji!
Tak, proszę pani.
O, co mi chcesz powiedzieć, Malloy?
Tatuś i dziadek Denzel się kłócili. Boję się, babulu.
Och, ty biedny misiaczku. Trzymaj, znalazłam plik setek w szufladzie z bielizną Woody'ego.
Wy, białasy. Wiecie, o co chodzi.
Jeden dla mnie, jeden dla Pata. Cztery dla mnie, jeden dla Pata.
Koni, sorry, co robisz? Bierzesz żarcie dla dziesięciu osób.
Właśnie. Zwykle bierzesz tylko dla dziewięciu.
E, jest dobre, e, dobre wyjaśnienie. E...
Dzień drugi tajemniczego zniknięcia idola Pata Sajaka. Ostatnio był widziany w tym hotelu. Świadkowie wspominają też o gigantycznej, rudej krowie morskiej.
Koni gromadzi kupę jedzenia, a Pat Sajak zaginął? Steve, czy możesz mi to podsumować?
Bomby kasetowe spadają na cel!
Tak. Cycki! Całkiem tu ładnie, nie powiem.
Jestem tu, bo mamusia mnie zmusiła. Życzę ci, żebyś złapał gówno, nie rybę.
Dobra, słuchaj. Trochę ci dostrywałem, ale teraz jesteśmy kwita.
Nieważne! O cholera, nie potrafię założyć przynęty.
Pomogę ci. Tata nie zabiera cię na ryby?
Tylko raz. Dziwka całą noc pracowała, żeby mi wepchnąć pięć w... Aha, na ryby? Nie, nigdy. Je Jezu, bierze, bierze!
O, ciągnij! Kręcisz!
Ciągnę, ciągnę! Aha, mamy cipę!
Dobra robota, synu. Bardzo ładna ryba.
A, kurwa, ugryzła mnie!
A to jebana suka!
Kolano!
Ty cholerny suki...
Mój Boże, wiedziałam! Zabiła Pata Sajaka i rozczłonkowała go!
Ja tego nie widzę.
O mój Boże, Ethel nie żyje! Kim ty jesteś?
Ja jestem Ethel.
Skoro ty jesteś Ethel, to ja muszę być Pat Sajak! A więc to jest maska! Strasznie mocno siedzi! Dobra, może ten nóż pomoże. A, o tak, już wiem! Już wiem, tak! Tak, już wiem! Nie! Nie jestem Pat Sajak! Jestem szkieletorem!
Bar Epsteina.
Białasy teraz dopiero załapałem.
Piknik ojców i synów.
O.
Ej, wszystko okej, Woody?
Tak, tylko organizują piknik ojców i synów w weekend i mam doła.
Gdyż muszą go reklamować w barach?
Nie, tata mówił, że mnie na taki zabierze, ale nigdy się nie zjawi. Gdybym tylko czyścił tę głupią roślinkę.
E, wiesz co? Ja cię z ochotą zabiorę na ten piknik.
Naprawdę byś to dla mnie zrobił?
Sprzedasz mi tego niewolnika? I jego?
To nie niewolnik! To mój ojciec jest, kurwa! Oj, oj, w pół do dziewiątej. Mama kazała być w domu o ósmej.
Nie przejmuj się mamą! Dziś spędzasz czas z ojcem. Rozpierdolmy temu fajfusowi dynkę! Jak rodzina!
Spędzam czas z ojcem! Spędzam czas z ojcem! Cii, mamusia śpi. Powiedziałem śpi, miało być śpi.
Woodrow? Spóźniłeś się, synu. I co ja mam teraz z tobą zrobić?
Mam pewien pomysł.
Och, Pat, mam dla ciebie niespodzianeczkę.
Proszę nie mów, że to brzuchopat.
I co ty na to? Teraz możemy żyć tą grą wiecznie. Oto koło fortuny! Mój Boże, Connie porwała Umpa Lumpasa.
To jest Pat Sajak, ty kretynie.
Racja. Umpa Lumpy nie są takie niskie i garbate.
Powinniśmy wezwać glinę.
Jeśli to zrobisz, Pat Sajak zginie. Waszej przyjaciółce Connie odbiło. Jeśli chcecie go ocalić, musicie robić to, co mówię.
Kim pan jesteś?
Brzęczyk Brzęczykowski, negocjator od porwań gospodarzy teleturniejów.
A często prowadzący teleturnieje bywają porywani?
Częściej niż myślisz. dwa tysiące dwunasty. Familiada. Myślisz, że Richard Dawson zmarł z przyczyn naturalnych? Eee. dwa tysiące szósty. Press your luck. Czy to Marken poszedł na emeryturę? Eee. Dick Clark został porwany, a także zabity na amen siedem razy. Musieliśmy zatrudniać jego sobowtórów. Daliśmy sobie siana. Dopiero po dziesiątym fiucie.
To tak jak Ethel w spokojny weekend. Babula mi go kupiła. Na razie, dupki.
Cholera, Woody. Ta laska będzie cię traktowała jak dziecko, póki się nie postawisz. Bądź facet, nie tak cię wychowałem.
Wiesz co, tato? Masz rację. Nadszedł wreszcie czas, żebym się postawił. Aaa! Kurde, ptaki wydziobały mi ścięgna!
Kiedy wejdziecie, udawajcie zawodników i zagrajcie. Kiedy Connie wygra, rozproszy ją euforia.
A?
Złapiecie Sajaka i uciekniecie.
A.
Jeśli ruda bestia przegra,
No ja takiego kurwa, tak zajebałem typowi, że może na hita zleciał.
gra skończona.
<laughs>
Anito, syn chciałby ci coś powiedzieć.
Co takiego?
Ja pierdolę.
E, że jesteś najpiękniejszą mamusią, pa!
No.
Woody, powiedz jej.
A ty co robisz?
Dobra, dobra. E, mamusiu, nie jest miło, kiedy napuszczasz na mnie afrykańskie pszczoły i kruki.
A ty co robisz?
Przepraszam, ale już e, nie chcę, żebyś to więcej robiła.
Och, nie miałam pojęcia, synku. Czułbyś się lepiej, gdybym cię prała do krwi tym zardzewiałym łańcuchem od roweru?
O, Jezu Chryste!
A ty? Ty go podjudziłeś! Masz zły wpływ na mojego syneczka!
Nie mów do mnie tym tonem, kobieto! Ty, Ruro, myślisz, że tylko ty masz łańcuch od roweru?
Chciałabym kupić E.
Naprawdę uważasz, że zgodzę się na ten obłęd i zacznę grać?
Tak, chyba że mam ci odciąć twarz i nakarmić nią plecopata.
Czy mamy jakieś E?
Steve? Ethel? Co robicie w naszym kole fortuny?
Przyszliśmy tu z tobą zagrać, Connie!
Hurra! Sorki Gary, sorki Charlene, wasz czas minął. Dziękuję za grę. Cholerni matko jebny!
Pomóż, jestem za bogaty i ważny, żeby umrzeć. Jestem Pat jebany Sajak.
Pięć tysięcy? Cholera! Pamiętaj, Steve, musisz dać Connie wygrać. Podaj literę Q.
To beznadziejny pomysł. To hasło na pewno ma wiele kół.
Poproszę o S.
Jest pięć liter S.
Kto by się spodziewał? One zamorduje was wszystkich.
Nie dotykaj mnie tym! Woodrow, musimy ci coś zakomunikować.
Synu, twoja mama i ja rozwodzimy się.
O nie, to moja wina.
Nie twoja, synku. Przyleciała wróżka rozwodowa i... Oczywiście, że to twoja wina!
O nie, znowu to zrobiłem. Może tatuś nie jest mi pisany.
O, nie słuchaj jej, to nie twoja wina. Jesteś dobrym chłopcem, masz tylko popierdoloną matkę.
Cóż, ale nadal możemy pójść na piknik, prawda?
Nie jesteśmy już ojcem i synem, więc nie możemy.
Tylko w jeden sposób mogę ukrócić mój ból.
Steve, przestań zarabiać kasę! Mamy z nią przegrać, ty debilu!
Próbuję z całych sił.
Czy chcesz odgadnąć hasło, Steve?
Nie, nawet nie odpowiadaj.
Proszę, nie depcz mi po mosznie, Ethel.
Zgadza się. Kategoria rzeczy, które Fred Mertz powinien był powiedzieć w Kocham Lucy. Steve zwycięża.
Connie nie powinna była przegrać! Connie! Zabić!
Pomocy! Miażdży mnie stusześćdziesięciokilogramowy potwór!
Zgadza się. Kategoria co mogła powiedzieć kanapa Rebel Wilson?
Och, nie mogę uwierzyć, że dałam się zaczarować tej czarnej lasce voodoo tego mężczyzny. Kojarzysz fosę, którą ukradłam z twojej szuflady? Ten facet chyba buchnął mi ją z torebki. Typowe.
Nigdy nie waż się mówić tak o byłym ojcu.
Oj, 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 czy ktoś tu potrzebuje dostać lanie?
Jebać twoje klapsy! Denzel ma rację! Nie będę dłużej twoim popychadłem! Nie przeze mnie odszedł tata, ale przez ciebie!
Co ty wygadujesz, Woody?
Wybacz, mamo, byłem nieco zaobcesowy. Tak naprawdę chciałem powiedzieć: wypierdalaj stąd!
Nie, babulu, nie, nie idź! Po, po, potrzebuję więcej prezentów, to, to, to znaczy kocham cię.
Nie mam już pieniędzy, Malloy.
Zadław się moim jajcem.
Ty draniu, rozkochałeś mnie w swojej boskiej znajomości alfabetu i sprawiłeś, że przegrałam! Teraz musisz umrzeć, Pat!
Nie mogę stracić kolejnego! Zatrzymam ją! Ratujcie Sajaka! Pa, ba, ba, bu.
Oddawać mojego Pata!
Chwila, czemu właściwie narażamy życie dla Pata Sajaka?
Nie krzywdź mnie, zrobię wszystko.
Zrobisz wszystko?
Powitajcie mą nową asystentkę.
Cześć, Pat.
Piknik ojców i synów.
Tatusiu, kim jest ten pan?
Wygląda mi na pedofila, synu.
E, to nie jest pedofil, to mój syn!
Denzel, przyszedłeś!
Zmiażdżymy dynki tym pięciolatkom. Razem.
Wirasowy zespół pedofilów psuje piknik.
Ostateczny atak! Niemcom zostało dziesięć punktów.
Wykur! Tylko tyle? Czas wytoczyć ciężką artylerię!
Ej, co ty u diabła wyprawiasz?
Co? Ryby se łowię! Jestem Jim Petarda w dupę jego mać!
Nie można łowić dynamitem!
A cholerne pozwolenie podpisałeś!
Ach, muszę jednak czytać te gówna.
Wyluzuj! Ja jestem ekspertem od wybuchów! Ups! Kurwa!
Pozwolenie na łowienie ryb dynamitem.
To by było na tyle.
O mój Boże! Wydarzył się cud!
Żebyś wiedział, panie, mogę dotknąć swojego kutaska.
Brickleberry.
Kościół katolicki Hazelhurst.
Będzie nam brakowało, Edith. Mam szczęście, że poznałem swoją pra, pra, pra babcię. Dziękuję, że przyszliście. Wiem, że...
Chwila, chwila, moment. Chcę powiedzieć kilka słów. Edith była dla mnie kimś wyjątkowym. Ilekroć uprawialiśmy słodki seks, było jak za pierwszym razem. Przynajmniej dla niej, bo miała Alzheimera.
Co to kurwa jest za gość?
Edith bardzo lubiła moje wiersze. Napisałem dla niej na pożegnanie. Kiedyś byłaś rasistką małą. Czarnych nienawidziłaś duszą całą. Lecz natura tak mnie obdarzyła, że Edith się nawróciła. Choć przy okazji złamałem jej biodro w pięciu miejscach.
Piękny. Po prostu piękny.
Tak mi przykro, Denzel. Ciężko przeżywasz śmierć ukochanej, prawda?
Nie, miała sto dwanaście lat. Suka powinna zdechnąć trzy dekady temu. Jestem smutny, bo pukałem najstarszą kobietę na świecie. Zrobiłem już wszystko. Co mi jeszcze pozostało?
Piekło?
No, co to za bardzo ważne wieści?
Właśnie, Woody, co my tu mamy?
Tak!
Dobry Boże, całkowicie ozdrowiała.
Nie mam też wysypki.
A czy wyleczy bycie suką?
Chyba odrosła mi błona dziewicza.
Ta, ale zniknie po dzisiejszym happy hour.
Strażnicy, pan Woody odkrył cudowną wodę. Jak widać, jezioro leczy każdą chorobę, od kataru po raka.
Mogłeś po prostu powiedzieć.
Oczywiście, ale tak było znacznie fajniej.
Ale wiedziałeś, że zadziała? Mogłeś zabić...
Zapowiada się miły dzień.
Musi istnieć jakieś naukowe wytłumaczenie.
Jasne, Pindo, istnieje. Zostałem wybrany przez Boga, żebym uzdrawiał chorych.
Czyli kolejny powód, żeby nie wierzyć w Boga.
Niezbadane są wyroki boskie. Teraz chcę, żebym zarobił fortunę. Chorzy ludzie, zagubione dusze, kasa, bla, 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 bla. Religia to szmal. Czeka nas mnóstwo pracy.
Pracy? Miałeś mnie zabrać na snowboarding.
Wybacz, nie ma czasu, misiolu mój. Tatuś został Bożym prorokiem i musi się nachapać zawsze czasy.
Jasne, kolejny kant, który rozjebie ci twarz. Chcę rżnąć wąwozy jak Shaun White. Sporo dupczy jak na brzydką małpę.
Rżnąć wąwozy? Ty nie widziałeś nawet śniegu.
Jak to? Ty nie widziałeś śniegu?
Wyjaśni ktoś czarnej mniejszości, że niedźwiedzie hibernują, to znaczy śpią. Przez długi czas, Denzel. Chyba znasz to pojęcie.
Nie dosrywaj mu tak po chamsku. Miał ciężki dzień.
A co się wydarzyło?
Od kiedy ssałem paluch w kołysce, miałem marzenie. Ostatnio zrealizowałem je. A teraz... Cholera!
Sorka, nie mogłam tego dłużej słuchać.
Ależ miałbym satysfakcję, gdyby tego jeziora nie było.
Koni, Steve, zbierzcie wszystkich chorych, naiwnych, niedoprzytulanych i samotnych kołków z pieniędzmi na koncie. Denzel, Ethel, weźcie Maloja w góry na snowboard. Już!
A więc to tak? Będziesz wyzyskiwał to jezioro?
Będę je wyzyskiwał oraz pomogę chorym i kalekim. Wyobraź sobie, co zrobią ze swoim drugim życiem.
O mój Boże!
Skarbie, marzyłem o tym, odkąd uwaliło mi ręce i nogi, kochanie, ty moje najukochańsze. O tak, tak. O, masz. O, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ech. Fuck! Malloy, naprawdę potrzebujesz tego szajsu?
A ty naprawdę będziesz jojczył całą drogę?
Fajnie. Niemal dotarliśmy, mały rozpieszczony pierdzie.
Mały i co dalej?
Powiedziałam, fajna czapka.
A, dziękuję.
Dobra, jesteśmy.
Patrzcie na to. No tak, nie umiem jeździć. I nie cierpię tego zimnego gówna.
E, to jest śnieg.
To jest śnieg? Mogliście mi powiedzieć. Chujowy. Spadamy stąd.
Chcesz wracać? Po pięciogodzinnej wspinaczce? Nie, nie idziemy, aż nie zrobisz bałwana czy innego syfa.
Spoko, mamy linę. Lepiej się powiesić, zanim zamarzniecie na śmierć. To wcale nie jest trudne.
Chwalmy Jezusa, dzień dobereczek. Chcielibyśmy opowiedzieć panu o jeziorze Cud. Chwalmy Jezus! Chwalmy, chwal, chwalmy Jezusa i dzień dobry.
Przerwę ci od razu. Jesteśmy scjentologami.
Zapraszamy, opowiemy wam o tym.
O nie, scjentologia jest dla ułomnych umysłowo. My się nie damy nabrać.
Nie wierzę, że zostaliśmy scjentologami.
Bez obaw, możemy się wypisać, kiedy zechcemy. Co wy tu u diabła robicie?
Głosimy przesłanie pokoju oraz miłości.
O nie, nic z tego. To my głosimy przesłanie pokoju i miłości, wykuta się łby.
Abraham spłodził Izaaka, Izaak spłodził Jakuba. Biblia spłodziła migrenę. Boże, powiedz, dlaczego u diabła spisałeś te brednie? O, cześć, Malloy. A gdzie Ethel i Denzel?
Zamarzają w lodowej jaskini.
Tak, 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 tak. Jaskinia, jak miło.
Dzień dobry, bracia i siostry.
Lamus!
Dziękuję. Witamy w kościele Jeziora Cud u Boga, Jego świętej kochanki Marii i owocu ich miłości Jezuska. Proszę, uruchomcie dewockie łapencje i powitajcie go brawami. To najlepszy kumpel Boga, wielebny Woody!
Amen! Alleluja! Cudeńka? O, bracia i siostry, widział, żem ja cuda nie z tej ziemi. Na przykład... No cholera! Kiedy Mojżesz zmienił te e, ryby w wino. Kiedy Duch Święty urodził niepokalanego Adama i Ewę. Nie mam racji?
Ej, nie ja pisałem te brednie, okej? Ważne, że to oto jezioro jest największym ze wszystkich cudów. No, pan z czym do nas?
Jestem ślepy.
Przecież widzę, nie jestem ślepy. <laughs> Dobra, w czym mogę pomóc? Nastawić kutasa czy coś? Dobra, dobra, nie przywracaj pan tymi gałami. Na potęgę posępnego czerepu! Alakazam! Pum!
Stał się cud! Ja widzę! Ja widzę! Ale nie umiem pływać! Nie umiem pływać! Nie umiem...
Chryste, panie! Muszę zacząć brać pieniądze z góry.
Dobra, teraz ja. Jezus zbawia, ale nie ufa bankom. Wyłącznie gotówka.
Gotowi do akcji?
To najlepszy pomysł, na jaki wpadłem.
Co? No chyba ja!
Tyle, że to na razie drobnica. Zarabiają teleewangeliści. Muszę cię podszkolić.
Na początku Bóg stworzył niebo i niebo.
Ziemię! Pomyliłeś się. Teleewangeliści znają Biblię na wylot.
A, Jezu Chryste!
Świetnie, płacz na zamówienie. To lekcja druga. A teraz showmeństwo. Tańcz! Szybciej!
A, a, dosyć, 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 dosyć! Nawet Bóg odpoczął czwartego dnia. A, siódmego!
O, gdzie my jesteśmy?
No, wpadliśmy do jakiejś lodowej jaskini. Był tu kiedyś lodowiec i pochłonął jaskinię. O mój Boże! To chyba neandertalska kobieta w lodzie! Z tego, co się na tym znam, może mieć nawet czterysta tysięcy lat!
E, to więcej niż sto dwanaście?
Tak. Najpierw musimy... Ej! Co ty wyprawiasz?
Wyrucham też parę.
Najpierw światła, potem muzyka, teraz czarni.
W tym jeziorze brak pijawek i piranii.
Cud, jezioro, prawdziwy cud.
Michael J. Fox tam był i już nie drży. Ha!
Cud, jezioro, prawdziwy cud.
Stephen Hawking chodzi i gada i płaci.
Tak, tak. Jezioro cud, jezioro cud, jezioro cud.
Wejdź do jeziora, gdy moszna chora.
Jezioro cud.
Kogo kicha rwie, ten do jeziora mknie.
Jezioro cud.
Jak masz oku jaskrę, to jej zrób masakrę.
Jezioro cud.
Otrowa ci nerka, tylko obmyj żeberka.
Jezioro cud.
Na drażliwe jelito okaż by cię umyto.
Jezioro cud.
Jeśli masz białaczkę, dostaniesz e, sraczkę, może padaczkę?
Choroby, które się rymują.
Walić to, wskakujcie!
Wskakujcie tam, zabierz mnie do wody raz, dwa. Yeah. Skakuj tu, a poprawi się.
Tak jest! Będzie cud! Tak, tak, tak! Yeah, yeah.
Dokonaliśmy największego odkrycia archeologicznego wszechczasów, a ty chcesz je tylko wydymać?
Ta, co w tym złego?
Wszystko, ty szurnięty dziwolągu! A poza tym przypominam, że jesteśmy w pułapce. Możemy tu umrzeć. Nie rusza się to!
Nie, ale się rozruszam. Bez gumki.
Skąd masz to wszystko?
Nie wychodzę z domu bez mini-seks zestawu. Przepraszam, muszę zacząć pracować nad tematem. Skarbeńku, wiem, że pewnie jesteś delikatnie skonfundowana po przeniesieniu się cztery.